N L dwa tysiące dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt jeden dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Jest to, koledzy, przepiękny samczyk, oryginalny Darek de Graaf, przywieziony tydzień temu w trakcie olimpiady w Holandii. Darek jeszcze tutaj po prostu sprowadził dziesięć czystych gołębi od Willem de Bruijn i no mówi, rozpłód nie ma z gumy, kilka gołąbków jeszcze tutaj trafi na aukcję, także jest okazja jeszcze dokupić parę fajnych gołąbków od Darka de Graafa. Pochodzenie tego gołąbka od strony ojca jest to czysty gołąbek od Hansa Eierkampa, Alonso. Jest to syn gołębicy Rachel. Rachel jest babcią i matką jedenastego narodowego Asa Speed na Tour dwa tysiące dziewiętnaście, pierwszy z lotu okręgowego na cztery tysiące, Fast Again dziesięć tysięcy czterysta dwadzieścia pięć gołębi, drugi okręgowy Sens na cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt dwa gołębie i, i drugi najszybszy na dziesięć tysięcy czterysta dwadzieścia pięć, drugi prowincjonalny na gier na dziesięć tysięcy gołębie. Także no tutaj mamy słynnego Euro, tutaj mamy A S osiemset dwadzieścia Ger Weidemann. Tutaj tych hodowli nie trzeba przedstawiać, koledzy. Od strony matki jest to super samiczka Erika z dziewiętnastego roku, która miała takie konkursy jak trzecia z lotu okręgowego Montlicourt na siedemnaście tysięcy gołębi, ósma okręgowy lot na sześć tysięcy gołębi, pierwszy Azdój w dwadzieścia jeden, stary, pierwszy, czwarty czempion kategorii A w dwudziestym pierwszym, szósty czempion kategorii B w dwudziestym pierwszym roku. No, pochodzenie też tutaj mamy od y, strony mamy Jansen Ballerar, super gołąb. I tutaj dodatkowo mamy linia Willem de Bruijn. E, no Willem de Bruijn nie trzeba przedstawiać, no są to gołębie, które w tym momencie osiągają naj, naj, jedne z największych cen w Holandii. Także gorąco polecam, przepiękny samczyk, czysty Darek de Graaf.